Dzień dobry Państwu, witam w środę piętnastego kwietnia. Najnowszy raport, jeśli chodzi o sytuację dotyczącą koronawirusa w powiecie oławskim. Drodzy Państwo, liczba stwierdzonych przypadków zakażenia wynosi czternaście, a więc o jest o jeden większa. W dalszym ciągu cztery osoby są hospitalizowane. Kwarantanną objętych jest trzysta dwadzieścia siedem osób, z tego dwieście osiemdziesiąt to są osoby, które powróciły z zagranicy i ich bliscy. pięćdziesiąt siedem osób jest to kwarantanna nałożona przez sanepid. Dobra wiadomość, liczba osób wyleczonych, to znaczy takich, u których już nie stwierdza się obecności koronawirusa, wynosi dwie. Szanowni mieszkańcy powiatu oławskiego, chciałbym poinformować, że Powiatowy Urząd Pracy rozpoczął realizację głównych instrumentów wsparcia dla przedsiębiorców, którzy w wyniku epidemii COVID dziewiętnaście znaleźli się w bardzo trudnej sytuacji w ramach tarczy antykryzysowej. Udzieliliśmy już pierwszych pożyczek na pokrycie bieżących kosztów prowadzenia działalności gospodarczej mikroprzedsiębiorcom. Zachęcam gorąco Państwa do kontaktowania się telefonicznie bądź też mailowo z Powiatowym Urzędem Pracy, śledzenia strony Powiatowego Urzędu Pracy w celu uzyskania niezbędnych informacji, które wiążą się z możliwością uzyskania pomocy. Drodzy Państwo, chciałem również dodać na koniec, od dnia jutrzejszego wchodzi rozporządzenie, na mocy którego wszyscy będziemy zobowiązani w miejscach publicznych chodzić, przebywać z zakrytym nosem i ustami. W związku z powyższym, że w tej chwili trwa doprecyzowanie wszystkich ustaleń, bardzo proszę na bieżąco śledzić informacje od dnia jutrzejszego. Spotykamy się w różnych miejscach, oczywiście zgodnie z przepisami. Spotykamy się z zasłoniętymi ustami i z zasłoniętym nosem. Jest to jeden z, z wielu sposobów ograniczenia rozwoju pandemii na terenie naszego nie tylko powiatu, ale przede wszystkim kraju. Także gorąco zachęcam do tego, żebyśmy od jutra już nosili środki ochrony. Szczegóły będą podane w mediach.